Aleksandra Pokorna. Witam w wiadomościach szkolnych. Dzisiaj w programie o paleniu tytoniu, bezdomności i skutkach jazdy po alkoholu. W 2016 roku pijani kierowcy spowodowali ponad 2000 wypadków. Zginęło w nich ponad 300 osób, a ponad 3000 zostały ranne. Pomimo to wielu młodych kierowców nadal siada za kółkiem po kieliszku. Tematem tym zajęła się Karolina Samisz.
Od kilkunastu lat prowadzone są akcje promujące bezpieczeństwo na drodze. Nie zmienia się jednak jedno. Ludzie wsiadają za kierownicę po alkoholu.
Najgorsze, co może być. Trzeba ich karać i tępić po prostu.
Zagrożenie dla pieszych.
Nie wsiadłem do samochodu, absolutnie nie. Zabronione, nie może jechać i koniec. To jest zagrożenie dla innych pasażerów.
Powinni ich ścigać i do więzień ich wsadzać.
W okresie przedświątecznym liczba osób, które sięgają po alkohol, wzrasta. Dodatkowo niekorzystne warunki pogodowe oraz wzmożony ruch na drogach przyczyniają się do zwiększonej liczby wypadków. O tym, jak powinniśmy zachowywać się na drodze, opowie nam nauczyciel edukacji dla bezpieczeństwa Wojciech Kansy.
Nawet dzień przed nie powinniśmy pić alkoholu, bo nie wiadomo, jak długo organizm będzie ten alkohol trafił, jak długo ten alkohol będzie w naszym organizmie, co będzie właśnie skutkowało tym niebezpieczeństwem spowodowania wypadku samochodowego.
Pijani kierowcy wiozą śmierć. To zdanie, setki razy powtarzane w mediach, nie daje żadnego rezultatu. Pijani wciąż wsiadają za kółko, zapominając, że wypity kieliszek może być tym ostatnim. Dla wiadomości szkolnych Karolina Samisz.
Coraz więcej młodych Polaków nie wyobraża sobie życia bez komórki. O potencjalnych skutkach tego zagrożenia opowie nam Magdalena Piela.
Ten widok jest coraz bardziej powszechny wśród młodych ludzi. Zamiast ze sobą rozmawiać, spędzają czas z telefonem w ręku.
Częściej piszemy ze sobą niż rozmawiamy.
Z telefonów komórkowych na lekcjach korzystają głównie chłopcy. Ja przynajmniej staram się używać ich tylko wtedy, kiedy nauczyciel o to poprosi.
Z tym problemem borykają się również nauczyciele, bo uczniowie korzystają z telefonów na lekcjach.
Jeżeli korzystają z telefonów, tak jak tutaj kolega do grania, czy też do komunikacji, wtedy Takie zastosowanie jest nieprawidłowe i proszę o schowanie tego telefonu. Natomiast jeżeli korzystają z telefonu w celach edukacyjnych, to jest jak najbardziej prawidłowe zastosowanie.
Eksperci alarmują, że nadmierne korzystanie z telefonów powoduje lęk przed samotnością i fobię społeczną.
Uzależnienie to jest po prostu uzależnienie i obojętnie, czy to są papierosy, czy to jest alkohol, czy narkotyki, czy internet, czy telefon. Jednak ta komórka jest przyklejona do ręki.
Szkoła jest takim miejscem, gdzie nie można nagrywać ani fotografować nauczycieli. My jesteśmy pracownikami państwowymi, podlegamy pewnej ochronie i z tego tytułu konsekwencje takiego korzystania z telefonu mogą być dosyć wysokie.
Był już alkoholizm i narkomania. Teraz jest nowe uzależnienie, czyli fonoholizm. Jak się okazuje, telefon może być równie szkodliwy jak alkohol i narkotyki. Dla wiadomości szkolnych Magdalena Piela.
Zima w tym roku zastała nas bardzo wcześnie. Szczególnie doskwiera bezdomnym. Pomimo to wielu z nich nie chce udać się do noclegowni. Tematem tym zajęła się Adrianna Berg.
Według statystyk w Polsce żyje około 33 tysięcy osób bez dachu nad głową. Mimo że noclegownie zawsze otwierają przed nimi swoje drzwi, to część bezdomnych nie chce korzystać z pomocy.
Jest to problem i to duży problem.
No na pewno powinniśmy pomagać, to bez dwóch zdań.
Jak państwo ma pieniądze, proszę im dać. Ja pracowałem, dostałem renta i muszę żyć.
Bezdomni mający problem z piciem alkoholu nie chcą korzystać z pomocy, ponieważ w noclegowni nie można spożywać napojów alkoholowych.
Możemy ich zachęcać do tego, żeby udali się do noclegowni podczas okresu jesienno-zimowego. No i możemy im dawać jakieś ciepłe ubrania, żywność, ale przede wszystkim nie pieniądze.
Wszyscy, którzy nie mają problemu alkoholowego, mogą liczyć na pomoc w noclegowni znajdującej się w Bytomiu Szombierkach. Wychodzi na to, że jesteśmy bezradni. Nie możemy zmuszać bezdomnych do tego, by udali się do noclegowni. Jedyne, co możemy zrobić, to reagować, będąc świadkami zagrożenia życia spowodowanego wyziębieniem. Dla wiadomości szkolnych Adrianna Berg.
Eksperci alarmują, że młodzież coraz częściej sięga po papierosy. W Rudzie Śląskiej możemy spotkać palących dziesięciolatków. O problemie tym opowie nam Weronika Nowakowska.
Młodzież coraz częściej się uzależnia. Psychologowie twierdzą, że wynika to ze słabej psychiki.
Wpływa na to tempo naszego życia, rozliczne problemy, pojawiły się nowe sytuacje w życiu młodych ludzi.
Człowiek jest taką istotą, która by chciała być wśród kolegów, koleżanek. Nikt nie chce być samotny. I w związku z tym, jeżeli pójdziemy w towarzystwo, które pije i zaczynamy później z nimi pić, jest niebezpieczeństwo właśnie alkoholizmu.
A z paleniem wiąże się wiele chorób.
Szczególnie groźnym nowotworem przy paleniu papierosów jest nowotwór płuc. No jak wiadomo, nowotwory późno wykryte prowadzą niestety nieuchronnie do śmierci.
Uczniowie zauważają szkodliwość palenia.
No to duży problem, no bo wpływa na zdrowie, no i potem tacy ludzie umierają mając 50 lat.
I często wychodząc ze szkoły widzi się takich ludzi.
Dużo osób w moim wieku pali papierosy i nie mogą sobie w ogóle z tym poradzić.
W dzisiejszych czasach papieros to już codzienność. Mimo opinii ekspertów młodzież nadal pali i tak już niestety zostanie. Dla wiadomości szkolnych Weronika Nowakowska.
Co mieszkańcy Rudy Śląskiej myślą o skutkach palenia tytoniu? Sprawdziła Paulina Borowik.
Paliłam tyle lat, już przestałam palić, zaczęłam oszczędzać i bym dzisiaj mogła całe mieszkanie umeblować.
Normalnie skończyłem palić i tam nie, żeby jakieś tabletki brać, nie, skończyłem i jestem zdrowy.
Jak się kurzy, tak, to nie fajnie pachniemy też. Ubrania śmierdzą.
Palenie papierosów jest niezdrowe, wpływa negatywnie na jakość skóry, uzębienia i wszystkich narządów wewnętrznych, także nie polecam.
Na dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Za chwilę sport i prognoza pogody.
Kamila Polak, Wiadomości sportowe, zapraszam. Wczorajszego wieczoru odbył się mecz Gwiazdy z Lipinami. Lipiny, chociaż miały znaczącą przewagę, przegrały, a to wszystko za sprawą Huberta Szarańca, który zdobył 3 bramki, w tym jedną z rzutu karnego. Gwiazda wygrała 4 mecze pod rząd. Następne spotkanie odbędzie się w Zabrzu. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Witam Państwa, Marcin Glapiński, zapraszam na prognozę pogody. Jest zima i wydawać by się mogło, że musi być zimno. Proszę Państwa, okazuje się, że nie, ponieważ w najbliższym czasie odnotujemy znaczny wzrost temperatury na północy Polski. Temperatura w Szczecinie wyniesie aż 7 stopni Celsjusza, natomiast w Gdańsku 4. Tam też możemy spotkać się z przelotnymi opadami deszczu, a także deszczu ze śniegiem. W pozostałej części kraju temperatura między innymi w Warszawie oraz w Katowicach wyniesie 2 stopnie Celsjusza. Tam wystąpią z kolei dość mocne opady deszczu ze śniegiem. Najniższa temperatura tego dnia będzie w Zakopanem, czyli minus 1 stopień. Tam szacuje się, że będą dość mocne opady śniegu, czyli warunki sprzyjające narciarzom. Z mojej strony to wszystko. Ja życzę Państwu udanego dnia. Do zobaczenia.